Wydaje mi się dużym problemem sprawa kontroli nad grupą, powiedzmy, dziesięciolatków. Z jednej strony ja rozumiem, że jest to konieczne, z drugiej strony całą istotą eksperymentów jest coś takiego, że nawet w najbardziej kontrolowanych warunkach, w najbardziej sprawdzonych i tak dalej, czasem coś nie wyjdzie, coś nie spadnie tak jak trzeba, coś się nie utopi, a powinno było. Nie chcę teraz podawać przykładów całkowicie wymyślonych. Chodzi o to, żeby takie rzeczy umieć wykorzystać, żeby nie stwierdzić, nie, nie wyszedł eksperyment, zróbcie go jeszcze raz, tylko żeby zastanowić się, co można z tego wyciągnąć, żeby dzieci pomyślały, jakie mogą być wytłumaczenia tego. I y, ja widziałam y, opis czegoś, co się nazywa Le Main à la pâte, to jest dla przedszkoli francuskich zupełnie trywialne doświadczenie. Dzieci zostawiają czerwone cukierki na stole, na, na talerzyku, przychodzą rano i są białe. I zaczynają wymyślać, co się stało. Może ktoś je wsadził do wody, a może one były tylko jakoś pomalowane na czerwono, a może coś tam. Taki rodzaj no, burzy mózgów na poziomie podstawówki moim zdaniem jest genialnym pomysłem i trzeba się nauczyć na tym w jakiś sposób zapanować.